Niekryty krytyk w Radiu Z.
Babuleczko! Czasami, kiedy mam dobry humor, pokazuję wam utalentowanych młodych muzyków. Dziś mam bardzo dobry humor, dlatego przedstawię wam bardzo utalentowanych młodych muzyków. Przed wami najbardziej legendarne wykonanie hitu Final Countdown zespołu Europe.
It's the final countdown. The final countdown.
Gimnazjaliści z Rosji wiedzą, jak zrobić dobre show. Niestety nie widzicie nagrania wideo, ale ja wam opowiem.
It's the final countdown.
Po prawej stronie nasz młody Jimi Hendrix nawala solówki na wiośle, po środku dziewczę w bezruchu pokonuje kolejne linijki tekstu, ale epickość tego wystąpienia znajduje się po prawej. Dziewczynka z różową gitarą basową.
Final countdown.
Jeśli to konkurs talentów, to coś czuję, że niedługo uderzy nas nowy, niezwykle utalentowany zespół Made in Russia. Grają wszystko, od kolęd i piosenek harcerskich, aż po thrash metal, no i oczywiście covery największych szlagierów w historii rocka.
Final countdown.
Epic, epic, epic. Słuchałem tego wykonania już więcej razy niż oryginału i ciągle nie mogę wyjść z podziwu, a wam ta wersja nie wyjdzie z głowy do końca dnia, gwarantuję to.
Final countdown.
Miłego dnia i niech żyje zespół Europe, a może raczej Europa, mówił Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.